Cześć i czołem widzowie, witam się z Wami z kampera tradycyjnie, czyli z mojego mobilnego studia nagraniowego. Generalnie chciałbym powiedzieć Wam o pewnej rzeczy. Udało mi się, wreszcie mi się udało, wreszcie udało mi się przesiąść z kamery, którą teraz nagrywam, no bo czymś muszę nagrać to, co chcę Wam powiedzieć. Wreszcie udało mi się przesiąść na to. Udało mi się kupić Osmo Pocket trójkę. Wreszcie ją mam. Eee, czy to był dobry wybór? Wow. Dobry to jest mało powiedziane. To urządzenie jest genialne. W porównaniu do <clears throat> Pocketa jedynki i dwójki, którego teraz tak naprawdę używam, to powiem Wam, że to urządzenie jest coś niebywałego, niesamowite. Pewnie nie poznałem nawet dziesięć procent możliwości tego urządzenia, a jestem zachwycony, jestem zachwycony jakością obrazu, szybkością działania tego sprzętu. Ten sprzęt ma właściwie wszystko to, co powinien mieć. Powinna mieć kamera taka do vlogowania. Jest naprawdę genialna, coś, coś, coś niebywałego. Zobaczcie, jak to szybko się uruchamia, żeby móc zacząć nagrywać, vlogować, nie wiem, robić cokolwiek. E, zalety. Ogromny ekran. Ten ekran w porównaniu do tego ekraniku, który jest w dwójce i w jedynce chyba jednocalowy, to jest po prostu przemega, wygląda jak prawdziwy monitor, jakbyś miał podpięte tutaj telefon, co kiedyś do jedynki i dwójki można było robić, czyli podpiąć właśnie telefon. Generalnie ja posiadam, zakupiłem wersję taką gołą. Jest ten dongiel do podpinania, przykręcania statywu. Można go sobie odpiąć. Tutaj wtedy jest U S B C. Podpinamy cały ten dongelek i mamy wtedy gwint do statywu. Ja zaraz przejdę na tą kamerę i zobaczycie sami, jaka jest jakość e, nagrań z Pocketa dwójki, którą teraz posiadam, a z trójki. Dodatkowo mam jeszcze filterek. Tutaj chyba jest jakiś filtr polaryzacyjny, to zakupił już poprzedni właściciel, który mi sprzedał. Bardzo dziękuję za owocną transakcję i bardzo miłą. Wszystko przebiegło perfekcyjnie. Jest też ten pokrowiec taki, do którego Pocketa się tutaj hops wrzuca. Całość prezentuje się tak. Niestety nie można skompilować z nim tego mikrofonu, który mam, czyli ten oryginał D J I-a. Niestety on nie pasuje, nie działa. Na szczęście mam alternatywę. Kiedyś, dawno, dawno temu zakupiłem takie mikrofony, które notabene nie działały właśnie z Pocketem dwójką, ani jedynką, ani z GoPro, które miałem Więc, więc miałem taki mikrofonik, to było zakupione gdzieś tam na AliExpress albo na Temu, nie pamiętam, chyba na Temu za jakieś, nie wiem, czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych, coś koło tego. Na szczęście te mikrofony działają, fakt faktem, no niestety tutaj po podpięciu troszkę to wystaje, ale nie ma problemu w momencie, kiedy mamy to na statywie lub też w ręku. Zobaczcie, jak fajnie mi się to mieści. Mam ten dongelek tutaj pomiędzy, pomiędzy palcami, a i tak mogę sobie to spokojnie trzymać. Zobaczcie, tak to wygląda, także nie przeszkadza mi to jakoś mocno. Jakość dźwięku z tego, z tych mikrofonów no nie jest taka oczywiście jak jakość z, z mikrofonu oryginalnego, ale spokojnie, spokojnie dojdziemy i do tego. Kupię mini majki albo D J I Mic dwa w wersji dwumikrofonowej, no bo jest nas dwójka, więc dobrze by było, żebyście słyszeli i mnie, i Anię na przykład, lub też Mikołaja, także żebyśmy mieli podpięte dwa mikrofony i żeby było śmiesznie, posiadam te mikrofony w dwóch sztukach. Te dodatkowe takie eksternale. Dobrze D J I zrobiliście, że można podpiąć tutaj dowolny mikrofon, to jest plus dla Was, naprawdę. Dobrze, może nie, może jeszcze najpierw przejdźmy sobie na tą kamerę, pokażę Wam co i jak, aczkolwiek no takie, takie review tak zwane już pewnie dziesiątki razy widzieliście. O, może tak się ustawię. Działa to moim zdaniem po prostu doskonale. Jak widzieliście, szybkość tej kamery jest no naprawdę zaskakująca. Zobaczcie, hop, hop i kamera jest gotowa tak naprawdę do nagrywania. Plus na ten joystick, który teraz jest wbudowany, a nie jest tak jak w dwójce czy w jedynce dodatkowo wpinany. To jest na pewno na plus. Przycisk do nagrywania oraz do włączania, bo można też włączyć tą kamerę samym tym przyciskiem. Tutaj o, ciach i tutaj jak nacisnę, to kamera się włącza od razu do, do pozycji tej pionowej, także można sobie nagrywać jakieś roleczki, TikToki czy Instagramy. Potem przekręcamy sobie ten nasz ekranik i ładnie nam się tutaj... Um, oj, czekajcie, tu muszę... No, tak jak mówiłem, nie poznałem nawet jeszcze dziesięć procent możliwości tego sprzętu. Wiem, że nagrywa w cztery K sześćdziesiąt klatek i powiem Wam, że obraz jest kosa, po prostu kosa, tak przeokrutnie jest ostry, to co lubię, tak, żeby ten obraz był naprawdę fajny, żeby ten, ten, to co mogę Wam pokazać właśnie, żeby było fajne, ostre, żeby to się dało oglądać w miarę żeby dało się oglądać. No i na plus największy dla mnie, jeśli chodzi o tą kamerę, to jest filmowanie wieczorem, tak, przy słabym oświetleniu. Tutaj ta matryca jednocalowa ze światełkiem dwa zero naprawdę daje sobie doskonale radę. Tutaj jest, nie pamiętam matrycy, ale jest no dużo mniejsza. Zresztą jak sobie zobaczycie teraz, hop, tak wygląda obiektyw od, od tutaj Osmo Pocket trójki. Także tak to wygląda. O, może zrobimy tak, że ja jednym nagram drugie i wkleję to do, do obrazu. Tak to, tak to wygląda, tak się nagrywa właśnie i tak wygląda Osmo Pocket dwójeczka. Ja z tej kamery byłem bardzo zadowolony. Ja nie mogę powiedzieć, że ona jest zła. Ona jest wręcz dobra, ale ta jest lepsza. Po prostu najnormalniej w świecie. No trudno, żeby nie była lepsza. Tak to, tak to wygląda. Poznamy ją, poznamy ją na pewno dużo lepiej w niedługim czasie. Co fajne, co mi się najbardziej podoba, to ten, to, to wykrywanie twarzy. Przekręcamy sobie ciach. Twarz już jest wykrywana. O, wykrywana. I jak gdzieś to postawię, to kamera sama za mną podąża. Nie muszę tutaj gdzieś uciekać. No tutaj, tutaj był delikatny tracking w tej kamerze, ale nie działał aż tak dobrze jak tutaj. Zobaczcie, tutaj się mogę wychylać daleko i kręcić po samym samochodzie, na przykład tak jak tutaj w tej, w tej, w, w tej, w tej scenerii można powiedzieć. Mogę się tutaj kręcić, mogę się oprzeć, dalej mogę z Wami rozmawiać i nie muszę nic tutaj przestawiać. No i teraz jeszcze jedno porównanie. Zobaczcie, stawiam kamerę, dokładnie kamerę stawiam tu, gdzie, tu, gdzie Osmo Pocket dwójeczka. Dwójeczka stoi tu, czyli po lewej stronie, Pocket trójeczka stoi po prawej stronie, oczywiście po mojej. I teraz zobaczcie, jak mnie widać. Widać mnie w Pockecie, mnie widać dotąd. Teraz zaznaczam widok z ekranu z Pocketa. Widać mnie dotąd. Tutaj widać resztę w Pockecie trójce. Do góry też, zobaczcie, tu się kończy mniej więcej Pocket dwójeczka. Obraz naprawdę świetny, szeroki. No i teraz możecie sobie porównać, zróbmy rozciągnięcie ekranu. Porównajcie sobie, jaka jest jakość z, w tych warunkach oświetleniowych z Pocketa trójki, a z Pocketa dwójeczki. Teraz mówię do dwójki, także rozciągamy sobie obraz z dwójeczki i zobaczcie, jak to wygląda, jaka jest jakość, jakie jest porównanie. Także jestem bardzo zadowolony z zakupu tej kamery. Udało mi się, no też można powiedzieć dzięki Wam, widzowie, za to, że oglądacie moje filmy. YouTube oczywiście płaci mi za reklamy.
I mogłem z tych reklam pozwolić sobie na zakup właśnie tej kamery. Kamera jest dosyć droga, no nie, nie, nie ma co tu ukrywać. Oczywiście dziewięćdziesiąt procent kwoty dorzuciłem z własnej kieszeni, ale tam posprzedawałem różne klamoty, które nie są mi potrzebne i dzięki temu teraz możemy się oglądać z porządnej kamery. Teraz z powrotem mówię do dwójeczki. Kończę już tą współpracę z Pocketem dwa. Wyłączam mikrofon, wyłączam kamerę. Świetnie się spisałaś w, o, kamero, <laughs> że tak powiem, do kamery. Świetnie się spisałaś. Ciesz kogoś teraz innego. Jeśli chcecie rozpocząć swoją przygodę z jakimś vlogowaniem, z jakimś pokazywaniem swoich, nie wiem, wakacji, poczynań, czegokolwiek innego, zapraszam do zakupu Pocketa dwójki. Ona naprawdę na sam początek Wam w zupełności wystarczy, będzie, będzie dobra. Jest na wystawiona na O L X-a, wrzucę link do O L X-a w komentarzu. Gdyby ktoś chciał taki komplecik, to go właśnie sprzedaję. W komplecie mamy pokrowiec, oczywiście kamerę, kartę sto dwadzieścia osiem gigabajtów, która jest tutaj w środku, też ją dołączam. Oczywiście mikrofon i ewentualnie, gdyby ktoś chciał, mogę dorzucić pokrowiec, do którego też to wkładałem. O, zrobię tak, żeby było widać. I tu jest oczywiście też taki malutki statywik, który się odkręca i ten trójnóg wkręcamy tutaj od spodu. Ciach, ciach, ciach. Zakręcamy i możemy sobie go rozłożyć i mamy już malutki statywik, także naprawdę fajna opcja. Powiem Wam, że jest to ten komplet, który sprzedaję, jest w cenie na O L X-ie tysiąca złotych. Myślę, że to jest adekwatna cena do całego zestawu, jaki tutaj jest. Jest to zestaw kompletny, który spokojnie można, którym spokojnie można rozpocząć vlogowanie. Nic więcej Wam nie będzie do tego potrzebne, a jak Wam się to spodoba, to możecie tak jak ja przejść na Pocketa trójeczkę, także zapraszam do zakupu. Będziecie widzieć kolejne vlogi z tego właśnie sprzętu. Także jeszcze troszeczkę cierpliwości, mam jeszcze kilka odcinków, które przygotowaliśmy z naszego wyjazdu. Będą niestety jeszcze nagrywane kamerą Pocket dwójeczką, ale następne już będą nagrywane właśnie tym ciekawym sprzętem. Gdybyście mieli jakieś pytania co do Pocketa trójki, to nie jestem na razie odpowiednią osobą do zadawania pytań, bo naprawdę nie poznałem jeszcze nawet dziesięć procent możliwości tej kamery, ale mam nadzieję, że w miarę nagrywania, w miarę użytkowania będę mógł się pochwalić, jak to się spisuje. Na razie to, co zauważyłem, to, co już zdążyłem coś ponagrywać, jestem no, po, po prostu mega zachwycony. Sprzęt jest genialny, D J I stanęło naprawdę na wysokości zadania. No i cóż, ten odcineczek już kończymy. To była taka szybka wstawka techniczna. Mam nadzieję, że coś tam ktoś tam obejrzy. Jak się podobało, łapeczka do góry, jak się nie podobało, łapeczka w dół, tradycyjnie krytykę przyjmuję. No i co? Do zobaczenia, do widzenia, cześć!